Wyobraź sobie kobietę, która nie potrafi zaakceptować tego, że inni ludzie mogą jej nie lubić. I zawsze stara się być dokładnie taka, jak inni od niej oczekują. Zawsze do rany przyłóż, tak żeby każdy dobrze o niej myślał. I z każdym kolejnym rokiem, z każdą nową aktywnością, z każdą kolejną szkołą i pracą w życiu tej kobiety pojawiają się kolejne osoby, z których każda oczekuje trochę czegoś innego i z których każda ma jakąś opinię na jej temat, na temat tej kobiety. Opinię nie zawsze prawdziwą i nie zawsze przyjemną. Jak myślisz, co się wtedy dzieje? Opcja A. Ta kobieta wciąż stara się każdemu przypodobać, aż w końcu traci poczucie siebie. Zatraca siebie w świecie oczekiwań innych ludzi i każdego dnia budzi się do swojego życia, w którym tak naprawdę czuje się obco, którym nie chce żyć i do roli, którą musi w tym życiu odegrać. I opcja B. Ta kobieta rozrywa swoją skorupę, która trzyma ją w tych starych schematach i w potrzebie przypodobania się każdemu dookoła i zaczyna w końcu żyć po swojemu, jednocześnie pozwalając innym ludziom odejść, jeśli nie chcą żyć obok niej. Ja byłam tą kobietą i z całą pewnością mogę Ci powiedzieć, że ja wybrałam tę drugą drogę. Nauczyłam się akceptować myśli innych ludzi na mój temat i dałam im całkowite pozwolenie na to, żeby myśleli o mnie to, co chcą myśleć i wierzyli w to, w co chcą wierzyć na mój temat. Teraz Twoja kolej. Którą drogą Ty chcesz pójść? Zapraszam Cię, żebyś wzięła mnie za rękę i poszła ze mną drugą drogą. Drogą z początku bardzo wyboistą, ale w której z każdym krokiem jesteś lżejsza, bo wyrzucasz ze swojego plecaka, który niesiesz, różne cegły. Cegły prób kontrolowania tego, jacy inni są i co myślą. I dlatego, że zapraszam Cię do tej mojej drogi, żebyś poszła ze mną, to dziś opowiem Ci o tym, jak przestać przejmować się tym, co myślą o Tobie inni i w pewnym sensie jak pogodzić się z tym, że możesz być nawet i najlepszą osobą pod słońcem i wciąż może znaleźć się ktoś, kto nie będzie Cię doceniał. Zacznę od tego, że nic z Tobą nie jest nie tak, jeśli zależy Ci na tym, żeby inni ludzie Cię lubili, doceniali, żeby dobrze o Tobie mówili. To nie znaczy wcale, że jesteś nierozwinięta, niesamodzielna Bo to jest naturalne, tak samo jak naturalne jest to, że czujesz się nieswojo i niekomfortowo, gdy wiesz, że ktoś nie darzy cię sympatią albo wierzy w kłamstwa o tobie. To jest potrzeba akceptacji, uznania i pozytywnej opinii ze strony innych ludzi i to jest naturalna potrzeba człowieka. Więc jesteśmy w pewnym sensie zaprogramowani do tego, żeby szukać akceptacji, aprobaty i żeby przynależeć do jakiegoś grona. Jako ludzie mamy taką głęboką potrzebę bycia z innymi ludźmi, a do tego niezbędna jest przecież akceptacja jakiegoś danego środowiska, z którym chcesz być. Więc ustalmy, że jeśli zależy Ci na tym, żeby inni Cię lubili, albo że gdy czujesz się źle, gdy przypuszczasz, że inni Cię nie lubią, to jest to całkowicie naturalne. Nie musisz starać się zagłuszać tego, co naprawdę czujesz. Nie musisz starać się udawać, że opinie innych ludzi po tobie spływają, kiedy tak wcale nie jest. I nie musisz starać się zmieniać w skałę, bo skałą przecież nie jesteś. Jesteś człowiekiem, który jest wartościowy. Człowiekiem, który zasługuje na szacunek i na bycie wysłuchanym, zobaczonym w prawdziwym świetle. Zobaczonym za taką osobę, jaką jesteś. Dlatego nie będę Ci mówić, po prostu się tym nie przejmuj, bo rozumiem, że nie ma magicznego przycisku, który sprawi, że nie będzie Cię obchodzić to, co inni ludzie o Tobie myślą. Bo to jest naturalne, że Cię obchodzi. To, do czego ja chcę Cię zachęcić, to takie podejście, w którym opinia innych ludzi może Cię obchodzić, ma prawo Cię obchodzić, może Ci na niej zależeć i jednocześnie możesz całkowicie odpuścić potrzebę kontrolowania tej opinii. Możesz po prostu pozwolić innym ludziom mieć o Tobie taką opinię, jaką mają, takie zdanie, jakie chcą mieć o Tobie. Możesz dać ludziom prawo do własnego zdania, nawet jeśli wiesz, że się mylą co do ciebie, bo to nie jest twoje zdanie, to jest ich zdanie. Ludzie mają prawo myśleć to, co chcą i mają prawo mieć o tobie taką opinię, jaka jest według nich słuszna albo jaka jest dla nich wygodniejsza. Bo ta opinia jest w ich głowie. To są ich myśli, ich osądy, ich przekonania i nie możesz im tego zabrać. Tak fizycznie nie jesteś w stanie im tego zabrać. Nie ma nic, co możesz zrobić, żeby zmienić czyjąś myśl w czyjejś głowie. Nie możesz się tam wedrzeć i tej myśli wyciągnąć i włożyć taką myśl, którą ty wcześniej przygotowałaś i która tobie pasuje. Po prostu się tego nie da zrobić, bo to jest ich głowa, nie twoja. Możesz oczywiście podjąć próby zmiany czyjegoś zdania na twój temat. Możesz porozmawiać, możesz zacząć się tłumaczyć, usprawiedliwiać, udowadniać, ale na koniec dnia To, co dana osoba o tobie myśli, zależy od niej. To ta osoba ma ostatnie zdanie w tej kwestii. Ty możesz się dwoić i troić, możesz stawać na rzęsach i być, jak to się mówi, najlepszą wersją siebie, 24 godziny na dobę, tak żeby ta osoba na pewno to zauważyła. Ale jeśli ta osoba nie chce tego zauważyć, nie zechce tego przypisać cesze, której posiadania tak bardzo chcesz dowieść, to ona tego nie zauważy i swojego zdania nie zmieni. A często nawet jest tak, że te twoje próby udowodnienia, że jesteś dobrym człowiekiem, że jesteś uczciwa, przyjacielska, godna zaufania, te wszystkie próby stają się dowodem na to, że nie jesteś. Stają się dowodem przeciwko tobie. No bo przecież jeśli inni tylko zechcą, zawsze mogą powiedzieć, no tak, ale zobacz, tylko winny się tłumaczy. Gdybyś była taka, jak mówisz, to nie musiałabyś tego udowadniać, to by po prostu wyszło na jaw. No i wtedy co? Tobie ręce opadają, bo przecież ty wiesz, jaka jesteś, ty znasz siebie, ale nie możesz wyjść z siebie i zobaczyć tego, jaka jesteś, za kogoś innego. I pojawia się frustracja, że przecież to wszystko jest takie oczywiste, takie czarno na białym i gdyby tylko ten ktoś chciał zobaczyć, jak jest naprawdę. No właśnie. A może ten ktoś wcale nie ma zamiaru zobaczyć, jak jest naprawdę. Czy pomyślałaś o tym kiedyś? Że być może ta jedna osoba, o której teraz myślisz, woli widzieć w tobie czarny charakter, woli widzieć same twoje wady i nie chce zauważyć twoich dobrych cech. Nie chce zauważyć, że faktycznie jesteś dobrym człowiekiem, faktycznie masz dobre intencje. Dlaczego? Z różnych powodów. Być może zaburzyłoby to jej postrzeganie świata. Być może musiałaby przed samą sobą przyznać, że wcześniej się pomyliła. Być może musiałaby poczuć wstyd za to, jak cię traktowała, co o tobie mówiła za twoimi plecami. Być może musiałaby wtedy zauważyć też własne braki, własne wady i przyznać się do nich. A może po prostu cię nie lubi i nie chce zauważyć w tobie niczego, co dobre. Czasami łatwiej jest wyrobić sobie o kimś opinię i się jej trzymać. Łatwiej jest widzieć tylko to, co chce się widzieć, dla utrzymania własnej iluzji, dla podparcia własnych przekonań o sobie, o innych ludziach, o świecie, o tobie. Ja znam wiele takich przypadków, szczególnie w rodzinie, gdy część rodziny, jakaś gałąź tej rodziny postrzega inną osobę ze swojej rodziny jako czarną owcę. I ta czarna owca może dbać o swoją rodzinę, nie mówić złego słowa o tych, z którymi jest skłócona. Może i nawet w wolnych chwilach pomagać bezdomnym zwierzętom i karmić głodne dzieci w Afryce, ale czarną owcą pozostanie w oczach tamtych ludzi.
Dopóki nie podejmą świadomej lub nieświadomej decyzji, że chcą zobaczyć ją w pełnym świetle, a nie tylko z tej jednej ciemnej strony, z której do tej pory chcieli ją widzieć. I ty być może przez cały czas myślałaś, że jeśli tylko się mocniej postarasz, bardziej pokażesz, jaka naprawdę jesteś, to w końcu uda ci się przekonać do siebie innych ludzi. A to nie chodzi o ciebie, nie chodzi o to, jak bardzo się postarasz. Tu chodzi o tych innych ludzi, o tych innych ludzi, którzy są autorami danej opinii o tobie i trzymają się jej tak zawzięcie. Bo to jest ich opinia, ich ocena i tylko oni mogą ją zaktualizować i zmienić. Ty możesz się starać, oczywiście, ale to trochę tak, jakbyś próbowała podskakiwać do okna i wykrzykiwać w stronę tego okna przy każdym podskoku: ja jestem dobrym człowiekiem, ja jestem uczciwa, ja mam dobre intencje. A ci ludzie zamkną okno. I możesz sobie skakać, krzyczeć, krzyczeć, że jesteś dobra, że chcesz dobrze. Tylko co to zmieni, skoro oni wyszli z domu, a ty nigdy nie możesz podskoczyć tak wysoko, żeby wejść do środka. I to jest bardzo dobre zobrazowanie, bo możesz sobie wyobrazić, jak bardzo to skakanie męczy, jak bardzo to wykrzykiwanie męczy. Na co masz siłę po takim maratonie skakania? Chyba tylko na to, żeby usiąść na krawężniku i nie zemdleć. Nie mówiąc o tym, żeby pójść do własnego domu, zadbać o ten dom, zadbać o ludzi, którzy w nim są, którzy nie tylko otwierają dla ciebie swoje okna, ale też zapraszają cię do siebie, do swoich serc. Twoja energia, czas i uwaga to twoje najcenniejsze zasoby. W co je inwestujesz? Bo jeśli inwestujesz je w to, żeby zmienić obraz samej siebie w głowach innych ludzi, to wyrzucasz je. Wyrzucasz te zasoby, licząc na to, że może trafią w jakieś miejsce i może coś z nich wyrośnie. A może nigdzie nie trafią, może nic z nich nie wyrośnie. Może będą wyrzucone w błoto. Twój czas, uwaga i energia. Wiele ludzi ceni swoje pieniądze. I to o wiele bardziej niż cenią swój czas, swoją uwagę i swoją energię. Mimo że pieniądze da się odzyskać. Da się zarobić. Bo jeśli wydasz je na przykład na zegarek i zauważysz, że jest zepsuty, nie działa, to możesz ten zegarek zwrócić i odzyskasz swoje pieniądze. Masz je. A z czasem, uwagą i energią to już tak nie działa. Bo jeśli zainwestujesz czas, uwagę i energię, na przykład w oglądanie telewizji, to nawet jeśli potem uznasz, że ten serial był kiepski, nieciekawy, niewarty, To możesz żałować, złościć się, możesz płakać, ale nikt ci tych chwil nie zwróci. Nikt ci ich nie odda. Nie da ci, proszę bardzo, to są twoje 2 godziny życia. To jest twoja uwaga, którą teraz możesz przeznaczyć na czytanie książki, na coś innego. To jest twoja energia i masz jej dokładnie tyle samo, ile przed oglądaniem. Nie ma takiej sytuacji. Po prostu te zasoby już tam zainwestowałaś i no cóż, nic z nich nie wyrośnie. Trudno. Dodatkowe pieniądze możesz też zawsze zarobić, ale czasu, uwagi i energii masz określoną ilość. I możesz nawet pracować całe życie. Możesz mieć dziesiątki biznesów, które super prosperują, które przynoszą ci ogromne dochody, ale czasu, uwagi i energii życiowej będziesz miała tyle samo. Możesz sobie oczywiście kupić trochę czasu, dbając o zdrowie, delegując swoje obowiązki do kogoś innego, ale nigdy nie możesz kupić tyle czasu, na tyle dużo, żeby odłożyć go gdzieś na później. I właśnie te zasoby, które są takie ważne, tak najcenniejsze, ty po prostu wyrzucasz. Może gdzieś dolecą, a może nigdzie nie dolecą. I potem nie masz tego czasu dla siebie, nie masz tej uwagi dla swojej pracy, nie masz tej energii dla swoich bliskich, bo skupiasz się na osobach, które cię nie lubią, nie kochają, nie doceniają, a całkowicie zapominasz o tych, którzy już to robią. A przecież to nie jest gra, w której musisz zebrać jak najwięcej żetonów, że okej, tego już mam po swojej stronie, to kolejnego muszę przeciągnąć. Mówiąc tak ludziom, których musisz przekonać do siebie, mówisz nie ludziom, którzy już są do ciebie przekonani i którzy na ciebie czekają. Po co przekonywać nieprzekonanych? Ja mam taką zasadę, że nie przekonuję nieprzekonanych, jeśli chodzi o cokolwiek w moim życiu prywatnym i zawodowym. Na przykład jest wiele osób, które pisały gdzieś kiedyś w komentarzach, że się ze mną nie zgadzają w jakiejś kwestii. I zamiast nagrywać ten odcinek dla ciebie, która mnie słucha, to mogłabym przecież wdawać się w dyskusję i przekonywać tamtą osobę, która się ze mną nie zgadza, że ja przecież mam rację, albo że no nie jest to, co mówię, takie bez sensu, że może się gdzieś spotkamy na środku, że może mnie nie zrozumiała. Tylko po co? Co by mi to dało? Nie byłoby ciebie tutaj teraz, nie byłoby mnie tu teraz. Ja bym nie nagrywała, ty byś nie słuchała tego odcinka. A jestem pewna, że jest wartościowy dla wielu osób. Większości rzeczy w moim życiu bym nie zrobiła, bo byłabym zajęta przekonywaniem innych do tego, do czego nie chcą być przekonani. Więc pewnego dnia po prostu Dałam tym wszystkim ludziom, którzy się ze mną nie zgadzali, nie zgadzają i w przyszłości nie będą zgadzać, dałam im w mojej głowie prawo na to, żeby się ze mną nie zgadzali, na to, żeby nie byli do mnie przekonani. I uwolniłam tym samą siebie. Bo gdyby ci wszyscy ludzie chcieli się przekonać, to by zapytali. Zrobiliby jakiś własny research, poznaliby moją opinię głębiej, poznaliby mnie bardziej jako osobę, poprosiliby wprost o jakieś dodatkowe wytłumaczenie, ale oni tego nie zrobili. Więc co sprawia, że miałabym myśleć nawet, że oni są w ogóle otwarci na jakąkolwiek rozmowę? Może już mają swoje zdanie, wyrobione. I to jest właśnie to. Może nie chodzi o to, że ludzie nie usłyszeli twojej perspektywy. Może chodzi o to, że znają ją i wciąż wybierają patrzeć na świat przez pryzmat własnej. A ty zakładasz, że wystarczy im to lepiej wytłumaczyć, że się postarać, spiąć się i jakoś im to wytłumaczyć. Lepiej, bardziej, mocniej. Dlatego ja jestem za tym, żeby pozwolić innym ludziom myśleć to, co chcą. Pozwolić im tworzyć własne myśli, być odpowiedzialnym za własne myśli i żyć według własnych przekonań. Nie wykluczam oczywiście szczerej rozmowy, przekazania swojego punktu widzenia. Wręcz przeciwnie, nie tylko wierzę, ale i wiem, że taka bezpośrednia komunikacja jest ratunkiem dla wielu relacji. Ale jeśli robisz to po raz 10, jeśli komunikujesz się, tłumaczysz, przekazujesz swoją perspektywę po raz któryś już, to dlaczego oczekujesz, że za tym 11. razem ten ktoś zrozumie? Dlaczego zakładasz, że przez te 10 razy nie zrozumiał i jeśli powtórzysz jeszcze raz, to może zrozumie? Źle to ubrałaś w słowa? Być może. Był ten ktoś zmęczony po pracy i nie miał nastroju na takie szczere rozmowy? Być może. Ale spójrz na to z tej strony. Czy po tych 10 razach, gdy ty tak się starałaś to wytłumaczyć, temu komuś w ogóle nie zależy na tym, żeby cię zrozumieć? Gdy ty dzwonisz, ty kontaktujesz się, ty inicjujesz spotkania, to czy jest tam zaangażowanie ze strony tej drugiej osoby? Bo łatwo jest powiedzieć, nie da się z tobą rozmawiać, zmieniłaś się, nie da się ciebie zrozumieć, nie da się ciebie słuchać, nie poznaję cię. Ale bezpośrednia komunikacja nie zadziała, jeśli druga osoba nie słucha albo usłyszeć cię nie chce. Więc chcę, żebyś zobaczyła, że to nie od ciebie zależy, jakie ktoś ma zdanie na twój temat. Masz na to oczywiście wpływ, bo na przykład jeśli spóźnisz się 2 godziny do pracy, w pierwszy dzień pracy, to twoi współpracownicy na pewno nie pomyślą sobie, że o, jesteś punktualna, godna zaufania, ale ostateczne zdanie ma osoba, do której ta opinia należy. Więc przestań się starać, stawać na rzęsach I zaniedbywać swoje życie i ludzi, którzy cię kochają. Bo możesz skakać do tego okna, a ktoś się przeprowadzi i nie poda ci nawet nowego adresu. Kolejną kwestią jest to, że opinie o tobie nie opisują rzeczywistości. One nie opisują ciebie. Ty to jesteś ty, a opinie o tobie to są opinie o tobie. Ty żyjesz jako ty, a opinie o tobie żyją swoim życiem. Przeczytałam gdzieś kiedyś takie zdanie, które dużo mi uświadomiło na tamten czas i brzmiało mniej więcej tak. Jesteś tą złą w czyjejś historii. I ja naprawdę, naprawdę to poczułam, bo ja o sobie wiem, jaka jestem, tak? Ja wiem, że zawsze działam z poziomu moich najlepszych intencji. Zawsze robię wszystko, co w mojej mocy. I zawsze robię wszystko jak najlepiej, najlepiej jak potrafię w danym momencie. Ale w czyjejś historii to ja mogę być zupełnie inna. To ja mogę być tą złą postacią. Być może nawet ktoś teraz, w tej chwili opowiada o mnie, jak mnie znał i jaka byłam okropna, niemiła, niedobra. A ja przecież wiem, że taka nie jestem i nie byłam. Więc o co chodzi? O to chodzi, że to są dwie różne osoby. Dwie różne wersje. To, kim ja jestem naprawdę i to, jak ktoś mnie widzi. To, kim ty jesteś naprawdę i to, kim ktoś ciebie widzi, to są dwie różne osoby, dwie różne wersje ciebie. A nawet więcej niż dwie, bo każda osoba, która ma ciebie w swojej świadomości, wyprodukowała jakąś wersję ciebie i one żyją. Wszystkie. Osobno. Jest wiele wersji ciebie, a tobie wydaje się, że jesteś jedna. Nawet gdy ty jesteś zawsze taka sama dla każdego, to nikt nie zna ciebie w ten sam sposób. I przede wszystkim każdy, każdy ma swoją własną interpretację ciebie. Gdybyś stanęła teraz przed 1000 osób i opowiedziała jedną, tę samą historię ze swojego życia, to powstałoby mnóstwo interpretacji tej historii ciebie. Jedni twierdziliby, że zrobiłaś dobrze, drudzy, że byłaś zbyt pochopna, trzeci, że nie byłaś wystarczająco konsekwentna albo stanowcza, a jeszcze inni, że mogłaś uniknąć tej sytuacji już na samym początku. Która wersja ciebie jest prawdziwa? Każda. Kto ma rację? Każdy. Bo każdy ma rację we własnej głowie. I dlatego jest tak trudno przekonać innych ludzi do twojego zdania. Bo ich zdanie jest w ich głowie tak samo prawdziwe jak twoje zdanie w twojej głowie.
Bo inni ludzie poznają i interpretują świat poprzez własne filtry, własne przekonania, własne braki, własne lęki, własne pragnienia i potrzeby. Dlatego to, co jednych bawi, drugich uraża. Przecież widzą ten sam tekst, to samo zdjęcie. To nie jest różnica w tekście ani w zdjęciu, ale w tym, jak inni ludzie je odbierają, co dla nich to znaczy i jak się przy tym czują. To dlatego opinie, jakie inni ludzie mają o tobie, mówią więcej o tych ludziach niż o tobie. Bo to, jak cię ktoś odbiera, jest jego, a nie twoje. I nawet jeśli jesteś profesjonalistką, ktoś może myśleć, że nie jesteś profesjonalna. Nawet jeśli jesteś przyjacielska, to ktoś może myśleć, że nie jesteś przyjacielska. Nawet jeśli masz dobre intencje, to jeśli ktoś widzi w tobie coś, najmniejsze coś, co wskazuje dla niego, że nie masz dobrych intencji, to dla niego nie masz dobrych intencji. To są myśli tej osoby, opinie tej osoby. Nie są zależne od tego, jaka ty jesteś. Nieważne, jak bardzo się starasz, żeby ktoś inaczej o tobie myślał. Myśli innych ludzi są myślami innych ludzi. Ty znasz siebie w całości. Od pierwszych swoich wspomnień aż do dzisiaj. Od obudzenia się każdego ranka aż do zaśnięcia każdego wieczoru. Ty znasz siebie, ty znasz swoją drogę, ty wiesz, co przeżyłaś, to ty wiesz, dlaczego to robisz w ten sposób, a tamto robisz w tamten sposób. A inni widzą tylko kawałek ciebie. Kawałek ciebie, który dodatkowo przechodzi przez ich własne filtry, bo oni mieli kuzynkę, która miała podobną mimikę co ty. I ona była dla nich wredna w dzieciństwie, bo oni byli krytykowani za bycie nieśmiałymi, a ty wyrażasz siebie i swoje zdanie z pewnością siebie. I widzą w tobie to, czego sami nie mają. Zresztą jest wiele możliwych filtrów, przez które mogą patrzeć na ciebie inni ludzie. I tak naprawdę to nie jest twoja rola, żeby zgadywać i rozumieć te filtry. Większość ludzi sama nie rozumie własnych filtrów i nie rozumie motywacji, które są podstawą ich decyzji. A ty nie jesteś psychoanalitykiem tych ludzi i nie musisz ich analizować. Nie musisz oczekiwać od siebie takiego pełnego zrozumienia, typu okej, zrozumiałam tego człowieka, więc wyrażam zgodę dla samej siebie na to, żeby nie przejmować się opinią tego człowieka. Ale tego z kolei człowieka jeszcze nie rozgryzłam, więc dalej próbuję. Nie, bo to jest kolejne zafiksowanie się, kolejne wyrzucanie Twoich zasobów w błoto. Po prostu pamiętaj, że nie jesteś odpowiedzialna za to, jak ktoś Ciebie interpretuje.
To, za co ty jesteś odpowiedzialna, to to, co mówisz, to jak się zachowujesz, jaka jesteś, jakie masz intencje, jaką energię wnosisz. A chcąc wziąć odpowiedzialność za czyjąś interpretację ciebie, tak naprawdę nie wiesz nawet, na co się piszesz. Nie wiesz, co przeżyła ta osoba. Nie wiesz, jak ona myśli, jak konstruuje swoje opinie. Co może zauważyć w tobie, czego ty w sobie nie widzisz. Więc jak chcesz wziąć odpowiedzialność za coś, czego nie rozumiesz i czego nawet nie jesteś świadoma? To, jak ktoś interpretuje ciebie, jest jego odpowiedzialnością. To, że ktoś ciebie ocenia, jest jego zachowaniem. To, że ktoś ma o tobie jakąś opinię, jest w jego głowie. Spróbuj świadomie odpuszczać próby kontrolowania tego. Spróbuj dawać innym ludziom swobodę myślenia o tobie, tego, co chcą myśleć. Powiedz sobie po cichu: oh, odpuszczam, pozwalam, daję ci prawo. To jest twoja przestrzeń w głowie, to są twoje myśli, to jest twoja rzeczywistość. Ja żyję w swojej rzeczywistości i dokładnie wiem, jaka jestem. Jeśli ty będziesz się chciał dowiedzieć i zobaczyć mnie w pełnym świetle, zapraszam cię. A do tego czasu pozwalam ci mieć w swojej rzeczywistości taką wersję mnie, na którą jesteś gotowy. I zamiast starać się przekonywać tych, którzy cię nie lubią, kochaj tych, którzy kochają cię taką, jaka jesteś. Zrodziły się u ciebie jakieś przemyślenia po tym odcinku? Poczułaś zew do odpuszczania? Śmiało dziel się ze mną swoimi odczuciami, z przyjemnością poznam cię bliżej, a tymczasem dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka i mam nadzieję, że jesteś teraz o kolejny krok bliżej do prawdziwego zrozumienia siebie. Do zobaczenia za tydzień w Kąciku Wrażliwości. Pa!